Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, e, pamiętajcie, że dalej szukam oczywiście komentarzy, więc dalej piszcie swoje pełne ksywy, to bardzo ważne. E, co to znaczy, że musicie podać e, nazwę oraz hashtag. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, no to Uszaak już tutaj spieszy z pomocą. Tyle. To wszystko. Tutaj ta, pa- ta pauza pomiędzy Uszaakiem a E U N to jest właśnie hashtag. Jeżeli chodzi właśnie o skina, tak, przypominam, Halloween, idealnie na ten moment, na ten miesiąc. E, moi drodzy, to jest jedna sprawa. E, pamiętajcie, moi drodzy, że jeżeli podobają wam się moje filmy, to możecie mnie też wesprzeć, a jeżeli mnie wesprzecie, to także macie jeszcze e, właśnie darmowego tego skinka, bo to jest w ramach tego, że jesteście moimi wspierającymi lub subskrybentami. Macie ogromne szanse, żeby otrzymać tego skina. Także zachęcam. Moi drodzy, a jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, no to pojawi się Illaoi. Illaoi raczej nietypowa, bo z Shurimą. Co to właściwie znaczy? Prezentacja talii. Talię tę dostałem od subskrybenta mojego kanału Twitch, więc możecie niejako uznać to za odcinek dedykowany temu konkretnemu widzowi, bo chłopak mnie wspiera już od ponad roku, także pozdrawiam bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o deck, no to mamy tutaj Shurimę. Ja ten deck przerobiłem pod siebie i powiedzmy, jako tako sobie radzi. Co my radzi sobie jako tako? Co my mamy, słuchajcie, z Shurimy? Może najpierw ten mm, nieco tajemniczy tutaj region, tak? Bo zazwyczaj Illaoi to się gra, kiedyś się grało z Bardem, czyli Runeterra, czyli no region, ale nie region. Ale bo, moi drodzy, grało się także z Demacją. Tak, Jarvan, Kataklizm, dziękuję bardzo. Także mamy tu zapomnianego, spójrz w przyszłość, druga spójrz w przyszłość, bo szukamy Illaoi, szukamy istotnych kart. Moi drodzy, jeżeli chodzi o Shurimę, no to tutaj już się kończą te karty. Ale ciekawie robi się tutaj. Mamy klątwę grobowca. Dlaczego ta klątwa jest taka fajna? Bo oczywiście e, mnożymy tutaj obrażenia ze zmiażdżenia, a przypominam, moi drodzy, mamy Illaoi ze zmiażdżeniem. Przypominam, moi drodzy, że macki gra się z potężną kartą Głos Morza trzy trzy, też zmiażdżenie. No ale niestety, e, słuchajcie, nie jest tak kolorowo e, ze względu na to, że poleciały nerfy, ale o tym za chwilę dokończę temat Shurimy. Ruchome piaski, rewelacja, świetne powiedzmy wyłączenie istotnych tutaj słów kluczy, które czasem są na wagę złota, wiecie jak jest. Rytuał negacji, moi drodzy, to jest, słuchajcie, Shurima, to jest rytuał negacji, obowiązkowa sprawa. Jak zobaczycie na liczbę punktów, dziesięć, czyli dwadzieścia pięć procent, czyli całkiem sporo. Moi drodzy, jeżeli chodzi o karty z mackami, no to Czujny Boże, który uważam, że dostał zasłużonego nerfa, ale co ciekawe, no czuć tego nerfa, w sensie naprawdę strata jednej macki Możecie się śmiać, ale czasem przegra wam grę. E, Deszcz kul, tutaj chodzi o jakieś na przykład nieuchwytne karty jeden jeden, tak żeby spowolnić tempo przede wszystkim. Mamy także do szeregu, bo tutaj czasem fajne komboski można robić. Uwierzcie mi, o-, ostatnio dzięki temu, że zrobiłem beczkę prochu, następnie zagrałem deszcz kul, zmasakrowałem przeciwnika. E, inwokacja to jest coś nowego, słuchajcie, bardzo fajna karta, taka trochę pajączek style. E, pozdro dla kumatych, tak, Wyspa Cienia, dwa punkty. Mamy także fenomenalną kartę Oko Bogini. Pamiętajcie, że to wyposażenie daje wam aż dwie macki. Także wyobraźcie sobie, że macie już jedną mackę na stole, dorzucacie Oko Bogini, macie jeszcze Głos Morza i macie jeszcze Illaoi i nagle tych macek jest multum. Moi drodzy, musi być tutaj ym, uderzenie, które kiedyś dostało nerfy. W ogóle Illaoi jest takim bohaterem, która no, w swojej karierze dostała kilka osłabień zasłużonych, e, bo jak widać nadal czasem jest grana, aczkolwiek myślę, że teraz już troszeczkę twórcy jednak przegięli, nie? Granica pewna przekroczona została. E, moi drodzy, no to mamy tutaj dobieranie kart, tradycja. Dodałem sobie kazanie, które swoją drogą też kiedyś dostało nerfa, bo to, to zawsze jest jeden punkcik obrażeń, zawsze trzy, tutaj jakaś kontrola, czasem po prostu się to przydaje. Także moi drodzy, mamy tu jeszcze Nagakagaburosę. Nie wiem tego wymówić, nawet nie będę próbować. Fenomenalna karta. Ale nie udało mi się jej nawet raz zagrać, szczerze mówiąc, nawet jej ani razu nie dobrałem na kilka gier. Także czasami zastanawiam się, jak Runeterra te karty naprawdę potrafi ustawić w talii, że ja, słuchajcie, nie mogę ani jednej sztuki spośród trzech dobrać na kilka gier. Uwierzcie mi, a poza tym uwierzycie. Pewnie sami macie takie sytuacje, nie? To jest takie niby R N G i wiesz, że wszystko może się zdarzyć, ale pod rachunek prawdopodobieństwa mówi coś innego, prawda? Także moi drodzy, spróbujemy dzisiaj tymi dekami, no i żeby te macki żyły, tak? Raczej będziemy przegrywać więcej, ale liczę, że zrobię jedno dobre combo z Illaoi, Głosem Morza i mackami. Za to trzymajcie kciuki. Jedziemy z gierkami. Na pewno naszą mocną stroną jest to, że przeciwnicy nie, nie do końca, myślę, będą wiedzieć, co my właściwie gramy z tej Shurimy, nie? Także Klątwa Grobowca to jest taka karta, o której ludzie mogli zapomnieć, nie? Bardzo fajnie, bardzo silny deck. Zobaczmy, jak tutaj umiejętności gracza, czy, czy ok, czy nie. No słabiutko, słabiutko, ale nie będziemy tutaj kolegi skreślać. Może być. Przecież podoba mi się ta karta. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak powinienem zagrać akurat na tego przeciwnika, e, bo niestety ten nasz deck jest troszeczkę takim...
Im trudniejsze łowy, tym lepsza nagroda.
Może powolny, powolny. To spowolnimy troszeczkę. Uuu, Illaoi, o panie. Spowolnię trochę jak tempo, bo jak widzicie będzie akurat na czwartą rundę.
Spróbujmy pozbyć się tej karty, bo to jest bardzo dobra arty- artyleria. No i dwa punkty zawsze coś. Szkoda, że zostanę, zostanę bez punktów.
Przyciągnij ciemności wewnątrz.
Fajnie, że tutaj przeciwnik marnuje wszystkie punkty. Więc jest duża szansa, że ten głos może tutaj będzie, będzie żył <laughs> po prostu. A no jasne, że będzie.
Morze wzywa.
Nie, nie, nie będę tego raczej chciał pokonać na razie, nie ma potrzeby. Bo potrzebuję zmiażdżenia. Poza tym mógłby to skontrować zaklęciem za... Za jeden czy za dwa? Trochę niefortunnie, tak?
Wewnątrz kryją się straszliwe rzeczy.
Wow. No, będzie ciekawie. Myślę, że zaryzykuję.
Wstań i poddaj się próbie.
To aktualnie są cztery staki, więc...
Na morze, do walki!
Myślę, że muszę. Zwłaszcza, że zmarnował wszystkie punkty. Oko za oko. Ząb za ząb, jak to mówią. Ale zmarnował wszystkie punkty. No i coś z tego wyszło, tak? Macki nabite, Illaoi, słuchajcie, ładnie. dziesięć staków, czyli idealnie, żeby tutaj zrobić awans Illaoi. I to już jest... To już jest dużo. To już jest dużo, nie?
Zagłada jest coraz bliżej. Tak, twoja.
Pięknie. Naprawdę hit. Jeszcze brakuje nam tylko klątwy grobowca. Przeciwnik popełnił jeden katastrofalny w skutkach błąd.
Broń się!
Nie grał pod manę. Ja na jego miejscu bym chociaż blefował, że mam tutaj uderzenie za cztery, albo uderzenie za trzy, jak już Kejna rzucę, ale on tymczasem wszystko rzucił na, na wiecie, na jedną kartę, nie? I teraz na domiar złego on nie jest w stanie pozbyć się tej macki, która będzie mieć jeden H P. A ja wychodzę na prowadzenie, bo zobaczę, jak tutaj mam piękną sytuację. Hmm, chyba zagramy tak. Nice. Oj, very nice indeed. Czyżby się udało zrobić combo, o którym myślę?
Szansa, by żyć! To świat prawdy!
Przekonajmy się. God.
Otchłań!
Było zaklęcie.
Zobaczycie!
Plan był dobry, plan był dobry i tak jestem bardzo mocny. Wszystko jeszcze gra. Będzie mieć kolega dalej problemy.
Opieka morza przybiera niejedną.
No zobaczymy, ile fry- tych frostbite'ów ma, ale słuchajcie, frostbite'y... Cieszę się, że w sumie miał tego frostbite'a, bo yy, mamy ciekawszą sytuację na stole, także ja mi, mi się to po prostu <laughs> podoba, jak mam być z wami szczery. Klątwa grobowca jest, kombo do zrobienia jest, macka do bloku jest, karta do dobrania pewnie, że tak.
Życie ma tak wiele do zaoferowania.
A, powiem wam szczerze, że jakbym troszkę tutaj... Nie, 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 nie ma potrzeby. Mam aktualnie taką rękę, że to, to byłoby głupie. No, powiem wam tak, jeżeli mój kolega przeciwnik ma jeszcze jedną... Okej, okej, okej.
Dobrze znów słyszeć notkę w twoim głosie.
Mamy aktualnie dwa razy klątwa grobowca, więc jeżeli ma Frostbite'a, a może mieć Frostbite'a jeszcze jednego, no to będzie mi smutno, nie?
Illaoi, minęło tak wiele czasu.
Oko Akarobosa by tutaj nam wygrało grę, ale pamiętacie, co mówiłem podczas prezentacji talii, tak?
Stań naprzeciw! Nagashu!
No i zobaczmy.
Słyszysz jej głos?
Jeżeli będzie mieć jeszcze jednego Frostbite'a, to się popłaczę, naprawdę, popłaczę się, nie? Nie, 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 nie. Nie będę ryzykować. Pamiętajcie, że już nie ma co przedłużać, tak? Podobno to jest taki szacunek, także moi drodzy, piękny winek, bardzo mi się podobało. Kolega tu popełnił jeden katastrofalny błąd, który oczywiście był widoczny w, kilka, w kilku rundach.
Naga Kaburossa uśmiecha się przy zwycięstwie.
Nie grał pod manę. Co za tym idzie, ja mogłem w ciemno dorzucać karty, a w tym wypadku ja byłem zdecydowanie silniejszym, e, można powiedzieć, midgame'em. Moi drodzy, ale to nie koniec, jedziemy z kolejną grą. Nie no, trzeba powiedzieć, że gwiazdy na niebie ułożyły e, nam się w poprzedniej grze no perfekcyjnie i powiem wam więcej, na ten matchup też mogą się ułożyć. Chyba że przeciwnik tutaj rewelacyjnie ogra nas z szóstką. Token ataku znowu na czwartą rundę. Jezu, ile bym dał za kartę za jeden? Jak, jakąkolwiek kartę za jeden. Okej, w porządku. Nie mamy karty za jeden, więc trzeba to przyjąć na klatę. To też jest jakby... O, pierwszy raz, moi drodzy. Od razu was uprzedzam, że ten matchup może skończyć się, akurat to jest Iron, żelazo cztery, więc to nie jest jakiś gracz wysoki, że tak powiem, lotów. Nie ubliżając tutaj koledze oczywiście, ale no ostatnio spotkałem trzy razy, może cztery razy Mastera. Nawet z taką, powiem wam, całkiem sympatyczną liczbą punktów. Także no różnie, różnie jest z tym.
Morze wzywa, my świat odpowiadamy.
Różnie. Myślę, że ta trójka jest bezpieczna. Nie wiem, co bym musiał naprawdę tutaj zagrać. Myślę, że Illaoi i tak dogram w następnej rundzie. Myślę, myślę, że tak. Jakby wiem, że ma dużo punktów, ale to są bardzo trudne karty do pokonania.
Ruszamy przeciwko kłamstwu i zwątpieniu.
Poza tym chcę bardzo tutaj oko bogini zagrać. No ale z drugiej strony możemy otrzymać roztrzaskanie, tak?
Massive. Nie mamy jedynki. Mniejsza strata będzie tutaj, gdyby jakoś chciał ją unicestwić.
No może to czujesz jej obecność?
Dwa, cztery, cztery, tak?
Słyszysz jej głos?
Wyobraźcie sobie, co byłoby, gdybym miał do kurczaczki, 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 moi drodzy, kartę za jeden. Nie? No ale nie miałem, więc... Chociaż i tak, wiecie, ułożyło to się wszystko po naszej myśli, tak? Jeżeli zrobi pauzę, nie może sobie zrobić pauzy, nie może sobie na to pozwolić.
Matka węży jednoczy nas na kolejną wyprawę.
Niechaj patrzy na nas z dumą lub być może z rozbawieniem.
No i kolega ma problemik. Pytanie, czy Wolimiś może być w następnej rundzie? Może być lodowy grobowiec. Ja bym grał tutaj lodowy grobowiec, szczerze mówiąc.
Chodź, poddaj się próbie, doświadcz prawdy.
A jak zmarnuję Frostbite'a, to będzie dobrze.
Czujesz jej obecność?
Okej, ja jestem zadowolony.
Pogrzebie świat pod lodem.
Znowu bez many kolega gra. Nie mogę rzucić tego. Myślę, że Wolimiś może się pojawić. No właśnie, i pytanie. O, potop. W porządku. Czy poleci Frostbite? To było losowe, nie? Pamiętajcie, że to było losowe. Miał dwadzieścia pięć procent szans
Słyszysz jej głos?
Lekcja życia!
na to zagranie.
Padnij!
No i trafił.
Avarosa.
No i pytanie, czy on ma lodowy grobowiec? Ale z drugiej strony bardzo bym wam chciał pokazać, jak działa ta karta. Tylko że to jest na początku rundy, więc...
Pytanie, czy ma jeszcze Frostbite'a?
Stań naprzeciw! Nagaszu! Doświadcz prawdy!
Szuka Frostbite'a. Niestety. Słuchajcie, no ogromne, nie rozumiem. Nie za bardzo, w sensie ja grałem tym deckiem. Yy, grałem tym deckiem na streamie, próbowałem go uruchomić, bo ja wiem, o co tu chodzi, to jest takie jedno bardzo ciekawe combo.
Naga Kaburossa porusza się we mnie!
Eee, tylko że on miał bardzo duży problem z naszym deckiem, dlatego że nie był w stanie pozbyć się tych molochów, które były na stole.
Naga Kaburossa uśmiecha się przy zwycięstwie.
To jest taki typowy agro-masakrator po drugiej stronie. No ale my nie graliśmy takim deckiem. Jedziemy z kolejną grą. Powiem wam więcej, jeszcze wracając do poprzedniej gry, bo przecież możemy teraz po zakończonej walce sprawdzić, co miał przeciwnik. No to, moi drodzy, nie grał lodowego grobowca, nie? O, czy ty jesteś lepszy? Nie, sre-, sreberko. W porządku. Zostawię na Teemo, bo Teemo jest tutaj faktycznie niebezpieczny. Dobór kart to tak naprawdę samobójstwo, ale lepiej zagrać to, to, tę kartę wcześniej i zobaczymy, jak to będzie. Pytanie, która to jest wersja Teamacza. No oczywiście token ataku, tak, jedyneczka. Przecież jakby, jakby, jakby przecież prawda. Powinien, no właśnie. Powinien tak zagrać.
Wyczułam kreta.
Myślę, że będzie chciał open atakować. Uuu, jeszcze lepiej.
W tej linii czasu na pewno ocalimy Ikatię.
Mam nadzieję, że zrobi open i popełni błąd. Bo mogę zmisować Teemo. Imagine. Pięć grzybów.
Poprowadzę.
Pięknie.
Czeka ich niespodzianka.
Nie mogę nabić sobie staków. Macki bardzo łatwo mogą tu umrzeć.
Podobno jakiś urwis o mnie pyta.
No ale kolega gra full, full. No okej, w porządeczku. Myślę, że zagram teraz, bo mam tylko cztery.
Widzisz, czego się nauczyłem?
Nie powinien blokować tym.
Może grzybka.
Wow, blokuję tym. Imagine. Kiedy ja mam dwójkę niedługo.
Próbowałem.
Jakieś wieści z podziemnego miasta, detektywie
Nieźle, nieźle, ale chyba jestem...
Wszystko jest w raporcie, pani szeryf.
O, jeszcze lepiej.
Gładko pójdzie.
Same, same, same karty ma. Kurde, ile bym dał za jeszcze jedną salwę. No ale nie mam.
Nie zorientują się, co się stało.
<laughs> Chyba poświęcę macki na wszelki wypadek.
Mystic tutaj powinien polecieć. Pozbywam się artylerii, bo to jest jedyne dla mnie zagrożenie. Dwa punkty to za mało. Oj, gro, gro, proszę cię. Nie, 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 pro, błagam. Proszę, wyłącz się. Sześć bomb błyskowych już.
Chcesz grzybka? A może trzy?
No Riot, proszę cię. No ale bez takich, co?
Zabawa na sto dwa!
Mystic, jak mówiłem. No ale co to ma być? Szału nie ma, jak to mówią, nie?
Naga Kaburossa nas otacza.
Nie wiem, czy dobór kart był ok. Trochę to ryzykowne będzie. No ale trudno. Mam tutaj za dużo bomb błyskowych.
Pamiętam, jak się walczy. Słyszysz jej głos?
Ja tu tylko w interesach.
Ciekawe.
Kładę fundament.
Jej ramiona.
No i słuchajcie, wybaczcie mi to, ale no... To nie, nie moja wina, tak?
Dotrzymuję kroku.
Trochę jest smutne, bo nie mogę tego skontrować, dlatego że nie dobrałem salwy. Salwa była potrzebna mi, ale...
Teraz
No są pewne rzeczy, na które nie mamy wpływu. Teraz, bo jest tylko dziesięć grzybów, trzeba to zagrać. dziesięć grzybów i od razu dwa. Nie ma jak tego zagrać, więc dobrze zrobiłem.
Osaczam cel. Nie potrzebuję wsparcia.
Tylko jak wygrać grę teraz? Ciężko będzie. siedem punktów. Grzybów było bardzo mało, a wypadły nam cztery? pięć? Bardzo dużo jak na tak małą liczbę. Teemo znaleziony, jego token też mu pomagał, tak? Widzieliście? No jedyna, jedyna propozycja ode mnie to jest taka dwa, trzy, cztery, tak? To więc powinniśmy chyba zacząć... Dobra, zagrajmy bezpiecznie.
Morze wzywa, my świat odpowiadamy.
Z drogi! Ekspert przejmuje śledztwo.
Życie jest zbyt krótkie, by się bać.
Corina? Co cię tutaj sprowadza?
Wow, no ręka idealna, nie? Nie mam nic tu do powiedzenia. Ręka idealna, nie mam tutaj kompletnie nic do powiedzenia.
Co jest grane?
Działam pieszo.
Nie trafiłem. Także niestety. To jest sześć punktów obrażeń. Ręka idealna, miło, że rewers w końcu zniknął. Nic nie miałem tutaj do powiedzenia na ten matchup, nie mogłem się wy, wy widzieliście wypstrykać. Ręka idealna, token idealny, wszystkie karty znalezione. No i nie oszukujmy się, R N G koledze dopisało, bo tyle grzybów na tak małą liczbę. Sami wiecie. Jedziemy z czwartą i ostatnią grą. Mm, metowy deck. Ostatnio wrzucałem go na kanał, także zapraszam. Eee, I powiem wam tak. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale wyobraźcie sobie, że chyba cztery gry, a nawet więcej, bo niektóre wam wyciąłem, yy, wszystkie moje gry chyba były token w drugiej rundzie, nie? Kurde bele, o co tu chodzi dzisiaj? Niezła ręka. Tak, tak jak jesteście przyzwyczajeni do tego, że mówię, że jest słaba ręka, tym razem mogę powiedzieć, że jest niezła ręka. Kurde, no niestety, jak na złość, nasz przeciwnik gra kartę, która nam przeszkadza. Nasz przeciwnik, uwierzcie mi, gra kartę, która nam przeszkadza dosłownie. Nie gram dwójki, dlatego że może nas skontrować salwą, bo salwę się gra w tym. Nie mam trójki. Wszystko znalezione oprócz trójki. Nice. Wycofanie Illaoi w następnej rundzie, a przypominam, że oko bogini cały czas jest w grze. Ale chcę mu oddać ruch w następnej rundzie, na pewno. Chyba, żeby zagrać piątkę open i mamy dużo punktów. No ale wycofanie, wtedy tracimy wszystko, więc
Ruszamy przeciwko kłamstwu i złudzeniu.
nie jestem fanem. Nie do skontrowania. Trzy monety, not bad, not bad.
Stań Nagaszu! Doświadcz prawdy!
Czyli nawet jakbym miał trójkę pod zmiażdżenie, to nic by to nam nie dało. Nie dałoby nic, jak to mówią.
Te karty jeszcze pozwalają zadawać obrażenia Nexusowi.
Technika sprawdza się w wadze lekkiej.
Oh my god, gdyby to się udało.
Broń się!
Oh my goodness. Ale to było źle zagrane, Iron. Surprise. Rytuał może być, rytuał na to, na ten matchup może być na wagę złota, bo może być wycofanie. No i tu cię zaskoczyłem, co kolego? No dobra, ale karta umiera.
Można to cofnąć.
Chodź, poddaj się próbie!
No ale to będzie awans później, nie? Nie, trzeba pod negację zagrać.
Naga szok!
Nie świruj, Uszaak, nie świruj. Open tu jest skazany.
Doświadcz prawdy!
Okej. Okej. You know. Chcę, żeby zmisował. Chcę, chcę się najpierw pozbyć tych kart.
Naga Kaburotta porusza się we mnie!
Chcę mu oddać ruch, bo wydaje mi się, że nie ma le... Teleport w czasie. O nie, odkryjecie to, że jestem podróżnikiem w czasie. Dobra, to się wytnie. No aktualnie, mój drogi kolego przyjacielu,
Tyle mamy? E, robiło się już więcej z niczego.
co powiesz na to? Pamiętacie, co wam mówiłem o tych zaklęciach przed chwilą? Dosłownie, nie wiem, no dwie minuty temu, że one potrafią zadawać obrażenia w Nexus. Właśnie to miałem na myśli, nie? Fajnie, bo wygrywamy na metowy deck, aczkolwiek no kolega też popełnia tu błędy. E, bardzo ładnie mu to szło, ale rzucenie seta w ciemno było najgorsze, co mógł zrobić, ale podejrzewam, że to dlatego, że tutaj są same karty e, jednostek, które są drogie, coś w ten deseń. No kolega, słuchajcie, mm, czuje, czuje rage quit e, popołudniowy, także moi drodzy, no niestety gracz tutaj ewidentnie zły, tak, że go rzuca na diament, jeszcze na youtubera, a na domiar złego będzie antygwiazdą tego odcinka. Słuchajcie, jak wiecie zawsze, e, potępiam takie zachowanie. Wystarczy, chłopaki, że wciśniecie surrender, wystarczy, że zakończycie grę i tyle, nie traćmy czasu.
To mi się kojarzy z taką, takim infantyl, infantylizmem. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, bo ogólnie infantylne to jest zachowanie, a nie wiem, czy coś takiego jest jak infantylizm. Inta- nie wiem, jak to nawet wymówić. Także macie pracę domową w komentarzu. trzy na jeden plus jednej gry nie pokazałem, jak dobrze pamiętam. Piękne winy, kombosy się e, udały, nie udało się zagrać ósemki. Czasem powiem wam, że matchupy są bardzo trudne, zwłaszcza takie, gdy jest dużo zaklęć i przeciwnik cały czas zabija ci te macki, nie możecie się wypstrykać z tymi mackami tutaj e, ładnie, więc nadal fajny deck, ale nie uważam, żeby to był master tier, raczej nie. Raczej, słuchajcie, do, do takiej platynki wystarczy, ale dalej może być, wydaje mi się, że ciężko, patrząc na to, co jest w mecz. Tyle ode mnie, trzymajcie się do następnego. Jo.